Witamy na kanale firmy Celcamp, gdzie wyśpicie się dosłownie w każdym możliwym samochodzie, czy w pick-upie, czy w alkowie, czy w Integrze, półintegrze, a także właśnie na tym odcinku w dwóch bardzo ciekawych kampervanach. To są oba Craftery. Crafter z Turcji i Crafter z Polski. Czym się różnią? No właśnie, w tym filmie o różnicach między Grand Californią, zabudowaną fabrycznie w Poznaniu, a z kolei Crafterem zabudowanym w Turcji. Jakie są różnice? Zaraz zobaczymy. Zapraszamy. Na początku zobaczmy różnicę z zewnątrz między właśnie tymi dwoma samochodami. Na początek Grandcalifornia, ale w wersji 683. Samochód mieszczący się jeszcze ledwo, ale jednak w kategorii aut do 3,5 tony, bazuje na długim i podwyższonym Volkswagenie Crafterze. Samochód w całości zbudowany w fabryce właśnie w Poznaniu. Jest to wersja po faceliftingu, o czym świadczą detale. Na przykład nowe napisy Grandcalifornia, nowe lusterka, nowa deska rozdzielcza, również zmiany w samym wnętrzu tego kampervana. Co go wyróżnia, patrząc na ten samochód z zewnątrz? W tej chwili Grandcalifornia występuje w dwóch wersjach. W wersji 600, czyli wersja z taką jakby nadbudówką jeszcze nad kabiną kierowcy, a także wersja 683, czyli wersja dłuższa, ale niższa. Tutaj macie samochód prawie 7-metrowy, który jak widzimy jest bardzo fajny, w szczególności do jazdy w trasie, bo tam ma najwięcej zalet właśnie samochód typu campervan. Co z tyłu? A z tyłu tak. Mamy bagażnik rowerowy Thule na dwa rowery. Mamy również nowy napis California, a także po prawej stronie jest możliwość nalania czystej wody do zbiornika o pojemności 100 litrów na wodę czystą. Z kolei z drugiej strony mamy tutaj podłączenie prądu na polu kempingowym, również opróżnienie kasety od toalety, a także wylot spalin od ogrzewania truma. Odchodzimy sobie dalej, są również obrysówki w tej wersji najdłuższej, a także okienka od części sypialnej. A teraz zobaczmy, co jest we wnętrzu tego samochodu. Wielkie drzwi przesuwne i ukazuje się nam ogromne wnętrze. Patrząc z zewnątrz, mamy moskitierę górną, a także moskitierę zasłaniającą w całości wejście do kampera.
Tutaj w przestrzeni kuchennej mamy dwa porty USB, gniazdko 230 V, a z kolei od frontu macie dostęp do lodówki. Lodówka z dużą komorą chłodniczą, szuflada, druga, a także mała zamrażarka. No i regulowanie pięciostopniowe, włącznie z trybem nocnym, z tym trybem cichszym chłodzenia lodówki. Tutaj włączniki od różnych oświetleń ambientowych w przestrzeni samego kampera. No i zajmujemy miejsce już w przestrzeni na początek może sypialnej. Co go wyróżnia? Jest okno dachowe, a także cały ciąg szafek, które są podwójne. Mamy szafki dolne i szafki górne. Tutaj szafek w tym samochodzie raczej nie powinno zabraknąć. Oprócz tego są jeszcze okienka, każdy z nich ma możliwość przesłony z moskitierą, a także od dołu zaciemniającej całą tą przestrzeń właśnie sypialną. Są także porty USB typu A, a także wiele lampek LEDowych o różnym stopniu natężenia. Łóżko o gabarytach niecałe 2 metry na 1,60 m, dokładnie 7, więc spokojnie dla dwóch osób tutaj miejsca Wam powinno wystarczyć. Z prawej strony jest szafa górna, a także szafa dolna. I jest też miejsce do przestrzeni bagażowej, która jest oddzielona wizualnie już innym kolorem, a także tutaj są takie specjalne szyny, w które wchodzą nam takie dwie płyty, które oddzielają już fizycznie przestrzeń bagażnika od przestrzeni mieszkalnej. Spore schowki, spore szafki po prawej i po lewej stronie, włącznie z dostępami do różnych miejsc technicznych od rur, od ogrzewania i od systemu wody. Są wszechobecne szuflady, poniżej następne, wszystkie z blokującymi zamkami. Mamy także część kuchenną, czyli jest zlewozmywak, jest także kuchenka gazowa dwupalnikowa, są dwa gniazda 230 V, a także włącznik od oświetlenia. To, co mi się bardzo podoba, to możliwość zablokowania drzwi z poziomu tylnego łóżka. Tu macie blokadę zamka centralnego, aby sobie zablokować właśnie drzwi, jak już idziecie spać. Łazienka. Łazienka w tym samochodzie jest taka, czyli mamy tak. Wszystko w jednym pomieszczeniu. Jest toaleta. Toaleta jest oczywiście obrotowa. Tu macie kabinę prysznicową, jest dolna szafka z uchwytem na papier, rzecz jasna. Mamy też zlew, a także regulowaną słuchawkę z prysznicem, tak abyście mogli sobie zrobić albo kąpiel, albo tylko umyć ręce. No i szafki na różne pasy do zębów i inne potrzebne w łazience akcesoria. Jest także okienko na górze z możliwością oddania nadmiaru pary, którą wytworzyliście podczas samej kąpieli. Tu jest też centrum sterowania tym samochodem, czyli centrum sterowania właśnie ogrzewaniem, a także innymi funkcjami samego kampera.
Macie podgląd na wszystkie ilości wody szarej, wody czystej, akumulator, sterowanie oświetleniem, ustawienia samochodu, tryb kempingowy, ustawienia ogrzewania. Ogrzewanie jest albo gazowe, albo gazowe miksowane z prądem, na przykład podłączonym z zewnątrz na polu kempingowym. To wszystko jest sterowane właśnie albo z tego panelu, albo też z poziomu smartfona. Kanapa, jest to auto tylko i wyłącznie trzyosobowe, więc kanapa ma jeden pas, a drugi pas jest zaślepiony właśnie ze stolikiem do spożywania posiłków. No i dwa przednie fotele w całości obrotowe, więc tutaj macie spokojnie miejsce do spożywania posiłków we trzy osoby bez problemu. Kolejne schowki, drugie okno dachowe, również otwierane, również z moskitierą i z przesłoną. Nad kierowcą jest także schowek, na przykład na różnego rodzaju, tutaj jak widzimy, osłonki do przednich okien bocznych i okna frontowego. No i po faceliftingu są delikatne zmiany w przedniej części. Jest nowa kierownica, są zegary wirtualne, mamy również nową deskę rozdzielczą i multimedia o przekątnej ekranu ponad 10 cali, które działają stabilnie i wszystko jest tak, jak powinno. Pod maską dwulitrowy silnik diesla generujący 410 Nm momentu obrotowego i w okolicach 163 koni mechanicznych. Więc to jest ta najdłuższa dostępna w Polsce na kategorię do 3,5 tony Grandcalifornia 683. A teraz zobaczmy to, co stoi za mną. A za mną stoi ciekawy twór, bo jest to właśnie Crafter zbudowany na wzór Grand Californii. Jaki jest? Chodźcie, zobaczymy. A z zewnątrz bardzo ciekawa kolorystyka. Samochód jest biały, ale jest poklejany, więc trochę wyróżnia się spośród innych busów. Mamy oklej, mamy również okienka Bernini na drzwiach przesuwnych oraz z tyłu w części sypialnej. Są dokładki oczywiście plastikowe, charakterystyczne dla Craftera czy Grand Californii z lampkami LEDowymi, tak zwanymi obrysówkami. Tutaj z kolei mamy felgi pomalowane na czarno z oponami GT dedykowanymi pod vany. Akurat w Grand Californii były opony Continentala. Jest także napis Hotomobil, lampki LEDowe na zewnątrz, z przodu i druga jest z tyłu, więc widzimy, że lampka jest tutaj, o, nad okienkiem, a także tutaj. Markiza Dometica, jest kamera cofania, tylne drzwi, tu już jest napis Crafter, a nie California. Z kolei po tej stronie mamy więcej okienek, ponieważ jest okienko od kabiny prysznicowej, czyli okienko ogólnie od łazienki, okienko od części mieszkalnej, od części sypialnej. Jest także wylot spalin, również od pieca Truma.
A także zewnętrzny prysznic tutaj jest zamontowany w tym przypadku i też dopływ czystej wody. Opróżnienie kasetki od toalety, a także podpięcie gniazda 220 czy 230 V, zależy jaka jest naklejka, właśnie od lewej strony kampervana. Więc tak wygląda z zewnątrz. Z przodu będzie w miarę podobnie, bo tutaj jest jeszcze ten właśnie pofaceliftingowy przód samochodu i lampy halogenowe, a z kolei zobaczmy, jak to wygląda w Crafterze, ale od Hotomobil. Jest praktycznie tak samo, troszkę mniej chromów, ale są też przednie czujniki parkowania i również lampy są halogenowe. Teraz zobaczmy wnętrze. Jeszcze szybki rzut oka na przestrzeń bagażową naszej Grand Californii. A więc tak, na samych drzwiach zamontowany jest stolik, a także dwa krzesełka do biwakowania na zewnątrz tego kampera. Dostęp oczywiście do łóżka również z tej strony. Jest także prysznic zewnętrzny. Tu mamy wyjścia, tu mamy schowaną słuchawkę, kolejne gniazdo 230 V, oświetlenie LEDowe. Również z tyłu możemy znaleźć nawiewy od ogrzewania postojowego i oczywiście wentylację, ponieważ w tylnej części zamontowane są butle gazowe. Tu macie kolejne wielkie schowki. Jeden z najazdami, kolejny schowek, a z kolei z prawej strony mamy miejsce na dwie butle gazowe z zaworami bezpieczeństwa, czyli standard w tej chwili już w nowoczesnych kamperach. To teraz zobaczmy tą samą przestrzeń, ale w drugim kamperze. A teraz zobaczmy wykończenie przestrzeni bagażowej w Crafterze, ale zabudowanym właśnie przez firmę turecką Hotomobil. Same boczki tylnych drzwi są wykończone zupełnie inaczej. To jest taka jakby ala Alcantara, oczywiście biała, taka bardzo luksusowa, ma to wrażenie. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tu również zasłonki takie na stałe na tylne szyby z bardzo prostym paskiem i już. Są tam delikatne prześwity, no ale. Jeżeli chodzi o samą tutaj przestrzeń bagażnika, no to tak. Mamy tutaj bagażnik, który jest w całości zabudowany, jest również lampka, no i są też szafki, również z tymi kamperowymi zamykaniami. Tutaj macie miejsce na butlę gazową, prawdopodobnie jedną, patrząc po mocowaniu. Są także zawory bezpieczeństwa i też zawór przeciwwstrząsowy. Z drugiej strony wszystko jest na uszczelkach, wszystkie są zawiasy. Widzimy hafela. Tu jest już głębsza szafka, gdzie macie miejsce praktycznie aż do połowy kampera z miejscem na korbę do moskitiery, dywaniki i inne potrzebne w trasie przedmioty. To też, co warto zauważyć, to w tym samochodzie macie moskitierę, a z kolei w tym Moskitier już nie ma, prawdopodobnie z uwagi na masę całkowitą. Auta mają bardzo podobną masę, w okolicach 3 ton i 200 kg. No i tu jest już totalnie inny klimat tego samochodu. Tam było biało, było szaro, było tak bardzo poprawnie, tak bardzo właśnie po niemiecku. A tutaj ma być typowo taki jakby bardziej luksusowy vibe, włącznie z tymi napisami Hotomobil podświetlonymi oczywiście listami LEDowymi, ale idziemy sobie po kolei. Tutaj zaczniemy od przestrzeni, moi drodzy, kierowcy. Tak samo jak tam, fotele są obrotowe, ale widzimy już inną tapicerkę foteli, również podokietnik kapitański. No i jest też automat, dokładnie ten sam silnik diesla, ale to jest wersja przed faceliftingiem, stąd też macie inne multimedia i troszeczkę inny tutaj panel klimatronika, kierownica jest plastikowa, a nie skórzana. Podsufitka jasna, również jasne słoneczka, także zmienione jest lusterko wsteczne, które w tej chwili ma podgląd na kamerę cofania. Nad kierowcą jest tutaj miejsce na też schowek. No i cała podsufitka jest inaczej wykończona. Widzicie? Jest Rolls-Royce? No jest Rolls-Royce. W podsufitce macie małe światłowody z LEDami, które oczywiście mają to wnętrze Wam bardzo mocno, o czym za chwilkę rozweselić, no ale jednak zobaczcie, jak to wygląda. Ma to swój klimat, są tego zwolennicy, przeciwnicy, macie różne możliwości konfiguracji tych wszystkich lampek LEDowych na podsufitce, co jest, uważam, ciekawym akcentem, który ten kamper trochę bardziej rozwesela. Teraz idziemy sobie na przestrzeń jadalną, tudzież mieszkalną. Jest kanapa, jak widzimy, z dwoma miejscami, dosyć wąska dla dwóch osób, no ale spokojnie tam jakieś dwie szczuplejsze osoby tutaj się pomieszczą. Są także białe pasy, dbałość o szczegóły, pod kanapą akumulatory i całe tam wszystkie osprzęty od na przykład na dachu zamontowanej fotowoltaiki, ponieważ w kamperze, czyli w Grand Californii po faceliftingu nie mamy już fotowoltaiki. Tutaj fotowoltaika jest. Jest okno dachowe, także jest zasłaniane. Jest również moskitiera przeciw owadom. No i totalnie inne podejście do stolika. Tam był stolik demontowany bądź montowany, a tutaj jest taki patent. Teraz sobie go obniżamy, ten stolik na dół. Po co? Widzimy port USB, jest typu C i typu A, jest gniazdko 230 V, jest również okienko, właśnie tak Wam wspomniałem, Berimi. No i mam tu również moskitierę oraz zaciemnianie. Ale po co stolik się obniża? A po to, że tu jest poduszka. I możemy sobie zrobić w tym samochodzie, a to musi pójść w tą stronę, cyk, I cyk, tu jest wszystko dopasowane właśnie pod ścianę. I teraz, jak się postaramy, sobie wyregulujemy poziom właśnie tego stolika i jeszcze się ustawi siedzisko, to macie awaryjne spanie na przykład dla trzeciej bądź czwartej osoby. Niby pierdoła, ale weźcie pod uwagę, że po dobrym posiadówce na ognisku takie spanie jest na wagę złota. A teraz sobie fotelik, czy podsuwamy sobie do góry stolik i już. Sam blat biały, połyskowy, taki właśnie jest trochę tu inny, taki bardziej biały, taki bardziej no luksusowy vibe niż było to w Grand Californii. Po prostu inne podejście do budowy kampera. Z poziomu ekranu macie całe ustawienia naszego kampervana, czyli włączenie pompy, włączenie oczywiście oświetlenia, opróżnienie pompy, również stan wody czystej, stan wody brudnej, stan akumulatora. No i tu macie po prostu bardzo proste ikonografiki tego, co ma być włączone, czy prysznic, czy kuchnia, na zewnątrz, w środku, również przestrzeń ta dzienna i tak dalej. Wszystko jest poopisywane bardzo prosto i trochę inna grafika, ale mniej więcej system jest analogiczny. Następnie czas na przestrzeń kuchenną. Kuchenka również dwupalnikowa, także firmy Dometic, jest także zlew i taki blat prawdopodobnie konglomeratowy. Mamy tutaj regulowaną baterię, też trochę w innym stylu tą baterię mamy tu w tym samochodzie. Zasłonięcie zlewozmywaka, są właśnie dwie półeczki, z kolei poniżej cały rząd szuflad. Tu jest taka jeszcze specjalna szafka na przykład na przyprawy, która sobie wyjeżdża od tej strony. No i tutaj kolejne szafki. Cyk. Ta szafka jest z kubłem. Idziemy dalej i tu widzimy lodówkę. Tutaj właśnie jest trochę inne podejście do zabudowy jakby całej tej przestrzeni, czyli mamy słupek z lewej strony z lodówką, a także z szafkami, no i z prawej strony część łazienkową. Ta lodówka z kolei była wysuwana, a tutaj ona jest pionowa, jest też zamrażarka całkiem spora, no lodówka na pewno jest większa. Co poniżej? Poniżej jest szafka, bardzo obszerna, bardzo głęboka. No i najważniejsza jest w tym samochodzie oczywiście, jak w każdym kamperwanie, część sypialna. Na górze cały ciąg szafek. Są to szafki pojedyncze, dosyć głębokie. Ciach i ciach. Mamy tu również oświetlenie do czytania z prawej i z lewej strony. Podobnie jak z prawej i z lewej są porty USB typu C, typu A, są gniazdka, są włączniki światła. Tu macie również panel do sterowania. Wasz smartfon łączy się z Bluetooth albo pendrive, jak wolicie, Bluetooth z telefonu bądź pendrive i macie nagłośnienie z waszego telefonu, ale jest także, moi drodzy, w tym samochodzie telewizja. Więc jak ktoś z Was lubi, to ma także tutaj sypialniane kino domowe. Tu również głośniki po drugiej stronie. No i wyro. Wyro jest trochę inne, jest dużo grubsze, jest taki materac typowo sprężynowy. To sobie musimy teraz wysunąć szufladę, a także podporę.
O, czemu to wysuwam? Bo teraz macie już całościowe spanie. Teraz sobie musimy tu wpasować jeszcze materacyk. Ciach i ciach i macie już spanie. O, i tak to wygląda patrząc z zewnątrz. Jest kawał wyra, jest tak grubo, mięsiście, niemalże cesarsko. No jest. Podobnie jak w innym stylu jest też tutaj sama ta tapicerka tej kanapy. Ten pan ma około 2 metrów wzrostu. Jak widzimy, nogami do ściany, głową do drzwi i się mieści. Tutaj również kolejny rząd szafek, a z kolei na końcu macie ekran od sterowania ogrzewaniem truma. Kolejną różnicą jest oczywiście przestrzeń łazienki. Sama klamka, sami zobaczcie, jest wykończona skórą. No i teraz czas na łazienkę. Tu łazienka ma totalnie też inny klimat. Na górze spółka, jest również oświetlenie LEDowe, no i jest szybka mleczna od właśnie tej przestrzeni nad waszym tronem. Tron, jak to tron, bardzo podobny jak był w tamtym samochodzie. Natomiast mamy tutaj całą magię, która dzieje się w przestrzeni tej umywalkowej. Tu macie umywalkę, na dole jest kratka i brodzik, ale jak sobie tą umywalkę złapiemy, to możemy sobie to wszystko pozamykać. Ciach, ciach i otrzymujecie osobną komorę prysznicową. Jest słuchawka, jest bateria i macie teraz osobny prysznic, oddzielony właśnie od tak zwanego tronu, czyli toalety. Więc tutaj tak samo, bardzo podobna przestrzeń, ten sam samochód, a totalnie różne koncepcje na zabudowanie go w przestrzeń łazienkową. Moi drodzy, w tym odcinku mieliście dwa troszeczkę różne podejścia do tego samego samochodu, czyli Volkswagen Crafter w wersji dedykowanej właśnie pod kampera. Zabudowany oryginalnie w Polsce jako Grandcalifornia fabrycznie Volkswagena, a także ten, czyli Crafter, który również pochodzi z Polski, ale trafił do Turcji, gdzie właśnie firma Hotomobil zabudowała go według własnego uznania. Dwa różne style, dwa trochę takie różne klimaty panujące w tych kamperach, dwa różne łóżka i dwa różne podejścia w ogóle do tego samochodu. Które Wam się bardziej podoba? Podzielmy się w sekcji komentarzy. Jak Was interesuje cena, oto oczywiście cena Grand Californii dostępna na stronie Volkswagena, Volkswagen Dostawcza. Z kolei cena tego samochodu zapraszamy Was do nas na Instagramie, na stronie internetowej, na maila, jak tam wolicie, jesteśmy wszędzie raczej dostępni.